W sklepie Play pojawiła się w ostatnich dniach świetna aplikacja, która jest interesującą alternatywą dla Taskera. IFTTT, bo o niej mowa, jest jednak o wiele prostsza w obsłudze i na pewno bardziej przypadnie do gustu przeciętnemu użytkownikowi. Tak jak Tasker, IFTTT pozwoli nam zautomatyzować czynności w naszym telefonie. Wszystko ustalamy na zasadzie jeśli to, to tamto. Najpierw wybieramy z listy czynność, do której chcemy przypisać zadanie w polu if, następnie w polu that ustalamy, co ma zostać zautomatyzowane. Jeżeli nie macie własnych pomysłów, wystarczy kliknąć w okulary, aby zobaczyć receptury na zautomatyzowane zadania, które wymyślili inni użytkownicy. Jak któreś Wam się spodoba, wystarczy kliknąć w Use Recipe i zostanie dodana do listy zadań. Na mojej liście znalazły się automatycznie przesyłanie zrzutów ekranu do dysku Google, włączanie profilu głośnego, gdy jestem podłączony do domowej sieci Wi-Fi, zapisywanie linków z ulubionych tweetów do aplikacji Pocket, otrzymywanie e-maila, jeżeli na drugi dzień ma padać deszcz oraz otrzymywanie e-maili z najnowszymi przepisami od IFTTT. Moim zdaniem program jest po prostu świetny i naprawdę warto go wypróbować. Aplikacja jest w 100% darmowa. Niestety na chwilę obecną dostępna jest tylko w języku angielskim.